Dzień dobry, witamy w podcaście o kawie. Cześć Konrad.
Cześć Paweł.
Jest z nami Paulina Ostrowska.
Cześć.
Co na co dzień robisz?
Co na co dzień robię? Wszystko robię w, w Cophi Solutions. E, zajmuję się głównie naszymi social mediami, e, Instagramem, Facebookiem, naszym sklepem internetowym cophi kropka p l i różnymi pobocznymi rzeczami. No i w tym roku głównie organizacją Mistrzostw Polski w Aeropressie.
Można czasami spotkać się za barem w warszawskiej kawiarni Cophi.
Raz na jakiś czas na pewno. Wcześniej jakby dużo częściej to robiłam, teraz już trochę mniej, bo nie ma kiedy w zasadzie.
Cophi to Lwowska, Chorza, Górczewska i będziemy rozmawiać w odcinku.
I Powiśle niedługo.
Okej, to co? To zapraszamy dzisiaj o Aeropressie.
Tak.
Rozumiem, że eliminacje były trochę odpowiedzią na to, że było tak dużo chętnych, że nie wszyscy mogli wziąć udział w finałach i
Tak i ogólnie sam pomysł w ogóle regionalnych eliminacji to był pomysł e, oczywiście mojego szefa Uriego Wolnera, który e, już w zeszłym roku miał takie ciche marzenie, żeby to wszystko zrobić tak trochę w podobnym stylu jak jest w Hiszpanii, bo w Hiszpanii jest dużo właśnie takich jakby mniejszych e, zawodów w, w mniejszych miastach. No i to daje właśnie możliwość innym ludziom, jakby większej ilości osób wzięcia udziału w tych zawodach. No i też pomaga po prostu wypromować inne jakieś palarnie, mniejsze, nie wiem, festiwale kawy, inne, no wszystko po prostu. No i oczywiście, po pierwsze to jest po prostu więcej ludzi może wziąć sobie udział w tym.
no właśnie, trzeba koniecznie jechać do Warszawy, żeby spróbować swoich sił, na przykład pierwszy raz w jakichś kawowych zawodach, no w tym przypadku w zawodach aeropresowych.
Dokładnie. No. No właśnie.
I gdzie były te eliminacje?
U nas, u nas były pierwsze otwierające w Katowicach.
Mhm.
Później mieliśmy Gdynię, mieliśmy Kraków, Wrocław, Katowice, Kraków, Wrocław, Gdynia, Hipisówka, czyli Bieszczady. No i co? Warszawa i tyle.
Czy Warszawa po raz drugi?
Policzyłam dobrze? Tak. Nie, Warszawa będzie teraz, dopiero będzie, czyli to, to co tam.
A teraz będzie Warszawa. Mhm.
Jeżeli dobrze liczę, no to siedem będzie, siódma będzie Warszawa.
No ta hipisówka to jest ciekawe, bo rozmawiałem z kimś, kto tam był na tych zawodach, to jest ciekawe miejsce.
Mhm.
Nie wiem, czy ty, Paweł, byłeś w Bieszczadach?
W Bieszczadach. My właśnie rozmawialiśmy chwilę przed nagraniem, że taki skryty <laughs> fragment Polski, można powiedzieć, ale tam ludzie dojechali.
Tak. Dokładnie.
Ty powiedziałaś, że mm, tam było niewielu zawodników. Ja myślałem, że pewnie z pięciu, ale nie, było czternastu, tak?
Nie. Tak, czternaście osób było, każdy jakby zabrał ze sobą kogoś, więc fajnie to wyszło. Taka mała impreza. No i ogólnie samo miejsce, jak ta hipisówka, to super. Ja się nie spodziewałam czegoś takiego. Taka mała chatka, kawiarnia, oni tam sobie organizują też jakieś koncerty, jakieś też szkolenia, warsztaty z alkoholem, więc no super, w ogóle samo wydarzenie fajnie wyszło. My byliśmy sami jakby dzień wcześniej, więc tam spaliśmy też. To tak mogliśmy od samego początku do końca sobie wszystko zobaczyć.
I super, no odzew był fajny, ludzie się, myślę, bardzo dobrze bawili i
Ja pamiętam, rozmawialiśmy, jak ogłosiliście informację o, o starcie właściwie tych wydarzeń wokół Mistrzostw Aeropress dwa tysiące dwadzieścia i tam stopniowo pojawiały się informacje, w jakim mieście będą lokalne eliminacje, był formularz, trzeba było się zarejestrować.
Dokładnie. Najpierw w ogóle mieliśmy taki pomysł, żeby jakby te miasta odkrywać po kolei jedno po drugim. No ale potem to tak z biegiem czasu myślę, że chyba w okolicach już tych drugich Gdyni było coś takiego, że ludzie non-stop pytali, kiedy będą kolejne, kiedy będą kolejne, no bo to też jest taki okres wakacyjny, więc każdy chciał to sobie jakby trochę zaplanować, żeby wiedzieć, kiedy może sobie, nie wiem, wyjechać na wakacje, a akurat w tym momencie będą eliminacje w mieście, w którym on chce. Więc e, chyba po Gdyni ogłosiliśmy już wszystkie po kolei, e, kiedy będą z datami, tylko na, wydaje mi się, że chyba dwa tygodnie, trzy e, puszczaliśmy ten formularz rejestracyjny i jak się wypełniło ten formularz, to e, też zależy od ilości miejsc, bo na przykład w hipisówce e, nie wiedzieliśmy, ile się zarejestruje osób. Zarejestrowało się czternaście, co było super dużo, jak tak sobie myślę ogólnie na to miejsce. A na przykład we Wrocławiu był wielki boom i tam był limit dwadzieścia dziewięć, a zarejestrowało się około czterdziestu osób, więc no, dosyć spora ilość osób jakby nie przeszła.
A co wtedy było?
Mm.
To jest jakieś losowanie, czy było kto pierwszy, ten lepszy?
Kto pierwszy, ten lepszy. Jeżeli ktoś się jakby z tej pierwszej, z tej pierwszej trzech dwudziestu dziewięciu osób postanowił zrezygnować lub nie wiem, nie wpłacił wpisowego lub coś się stało, no to leciała osoba, która się zarejestrowała jakby zaraz po nim do góry. Wpadała na jego miejsce.
Okej. Okay. No dobra, to co? To jak wyglądały te eliminacje? Co dostawali? Na pewno wcześniej dostawali kawy, bo ja dzisiaj widziałem w waszej kawiarni, w Cophi Solution na dole jest jeszcze karton z kawami nie, nieodebranymi.
Tak.
Czyli to jest prawdopodobnie dla tych, którzy dopiero będą brali udział w eliminacjach warszawskich. I tak było pewnie w pozostałych, tak? Wysyłaliście lub w jakiś sposób ktoś odbierał dwieście pięćdziesiąt gram kawy i co?
Dokładnie. Na dwa tygodnie przed jakby każdy z zawodników zarejestrowanych otrzymywał kawę. No i miał te dwa tygodnie, żeby sobie poćwiczyć z tymi dwustoma pięćdziesięcioma gramami kawki tam na swój sposób i opracować swój własny przepis. No i już podczas, w dniu jakby samego wydarzenia, podczas eliminacji przychodzili i, no i głównym celem było zaparzenie jak najlepszej kawy po prostu.
Czy to była zawsze ta sama kawa?
No. Nie, każde, jakby każde miasto miało inną kawę, wypaloną przez inną jakby regionalną palarnię.
A, okej, to takie buty.
Więc tak, każda kawa była zupełnie inna.
Ja rozumiem, że tą samą kawę, którą się dostało do ćwiczeń, później ona była na zawodach.
Dokładnie tak.
Mhm.
A czy wiemy już, jaka kawa będzie na finałach?
Wiemy.
Ale nie powiemy.
Nie.
<laughs>
<laughs>
Zaraz powiemy o tym, jak będą wyglądały finały.
Znaczy, czyli Paulina wie, bo my z Pawłem nie wiemy.
No nie wiemy.
Dokładnie.
No i co? I jeszcze w tych eliminacjach każdy miał tylko jedną próbę, tak? Rozumiem. I sędziowie mm, sprawdzali, wybierali zwycięzcę.
Tak. Dokładnie. Do finału idzie trójka osób, pierwsze, drugie i trzecie miejsce i dzika karta wylosowana z każdego jakby regionu.
Czyli z każdego miasta, z każdych eliminacji pierwsze trzy osoby przechodziły do finałów, które będą w Warszawie, plus z każdego z tych miejsc jeszcze czwarta osoba była już losowana.
Mhm. Dokładnie.
Czyli...
Ale losowana spośród tych, którzy brali udział, tak? W tych regionalnych.
Tak.
No tak, oczywiście.
Ale okej.
Więc mogłeś nawet, nie robiąc najlepszej kawy, czy ktokolwiek, kto nie zrobił najlepszej kawy, mimo wszystko mógł trafić do finału.
Hmm.
Fajnie, ja lubię tą dziką kartę.
<laughs> Tak.
Okay. Był ktoś taki, kto brał udział kilka razy w eliminacjach regionalnych?
E, tak, jest e, Mateusz z Dobrej Palarni Kawy, który chyba, wydaje mi się, że wziął udział w prawie wszystkich eliminacjach do tej pory. No, ale ogólnie to fajna zabawa, żeby sobie popróbować w różnych miastach, popróbować sobie innych kawek i też doświadczyć jakiegoś, mieć jakieś takie doświadczenie, jak to wygląda w innych miastach, no bo wiadomo, że każde jest inne i też inni są jakby zawodnicy obok i to dużo doświadczenia sobie można nabrać, startując w takich.
No myślę, że to jest trochę taki pomysł na, na promowanie też kawy, nie?
Dokładnie.
W Polsce, żeby trochę wychodzić i o niej mówić. Tak jak powiedziałeś, że promować palarnię trochę na wzór Hiszpanii. Nie wiedziałem o tym, że w Hiszpanii już to jest tak.
W Hiszpanii jest chyba około trzydziestu czy czterdziestu eliminacji przed finałem.
Chyba cały rok pewnie.
No, naprawdę, non-stop tam. Jak wejdziecie sobie na stronę mm, tą światową Aeropressa e, a propos zawodów, no to tam co chwilę się pojawia jakaś nowa data, nowy plakat, nowa data, nowa pla- nowy plakat, non-stop coś.
No to jest właśnie ciekawe, że to chyba bardzo pokazuje, jak bardzo duże znaczenie ma w takiej sytuacji ten, kto organizuje te zawody, no bo są kraje, gdzie ledwo się udaje zebrać na finały kilkunastu zawodników, że bez żadnych eliminacji, z, z bólem, a są kraje, tak Hiszpania, czy tak Polska, gdzie jednak dużo osób chce startować, zmierzyć się z...
Dokładnie.
I to myślę, że dla wielu osób to jest też takie pierwsze zawody kawowe, prawda, bo tutaj nie ma tej bariery jak przy zawodach tych sankcjonowanych przez W C E, że nie trzeba być na przykład członkiem S K i nie ma jakichś takich oficjalnych schodów tutaj, każdy może wystartować też home bariści.
Mhm. No właśnie.
Właśnie, a jeżeli chodzi jeszcze o finały czy te eliminacje, są jakieś zmiany w stosunku do zeszłego roku? No bo ostatnio, os-, ostatnie zawody te z zeszłego roku, no to tam widzieliśmy dużo zmian w regulaminie tym międzynarodowym, no bo już nie czterdzieści gramów można było nawet zaparzyć, trzeba było użyć minimum osiem, znaczy maksimum osiemnastu gramów i
Mhm. Tak, no to w zasadzie zostajemy przy tym, że maksimum jest, dostają zawodnicy osiemnaście gram kawy, minimum muszą zaparzyć sto pięćdziesiąt mililitrów naparu i No i tyle. No i co? Mają pięć minut jakby na przygotowanie, jest, pięć minut jest na takiego prepa, gdzie mogą sobie zmielić kawkę, mogą sobie zagrzać wodę, mogą się mentalnie przygotować do wszystkiego i mija te pięć minut, jakby zegar znowu startuje i mają pięć minut na zaparzenie no, najlepszej kawy z możliwych.
I tak zostajemy mistrzem. Ale właśnie chwilę wcześniej, o godzinie ósmej, my rozmawialiśmy też jakąś chwilę przed włączeniem mikrofonów, to omówiłaś, jak będzie wyglądał ten finał, co będzie w niedzielę.
Dokładnie. Mhm.
I mówiłaś, że sędziowie i wy spotykacie się o ósmej rano.
Tak, o ósmej rano w J C C w Centrum Kultury Żydowskiej na Chmielnej spotykamy się w niedzielę z zawodnikami dnia dwudziestego ósmego sierpnia.
W niedzielę dnia dwudziestego ósmego sierpnia właśnie.
Dokładnie. Ze wszystkimi jakby finalistami z każdego regionu. Spotykamy się, dajemy kawkę, która będzie kawą tych zawodów. No i dajemy możliwość tym osobom jakby zostać w J C C i sobie z, tam poćwiczyć. Wszystko.
Czyli to jest jakby...
Ale dostaję dwieście pięć, sorry, dwieście.
dwieście pięćdziesiąt gram, tak.
No ale to jest taka zasadnicza zmiana, że ta kawa nie będzie dwa tygodnie przed startem, a cztery godziny.
Dokładnie.
Hmm.
I na razie niewiele osób w Polsce wie, jaka to kawa, między innymi Paulina.
No właśnie.
No to jest, <laughs> jest zadanie.
Jeszcze nie. No.
Okej, czyli o ósmej zawodnik odbiera kawę i może z nią sobie iść ćwiczyć.
Tak. Dokładnie. Może iść sobie ćwiczyć do kawiarni, do domu wrócić, do jakiegoś pokoju, który wynajmuje, albo zostać w J C C.
Dużo ma czasu?
Cztery godziny.
Okej, dwunasta piętnaście start zawodu.
Dokładnie. O dwunastej jest wielki powrót wszystkich do J C C. Wyjaśniamy jeszcze raz, co, jak wszystko to działa, co mogą, a czego nie mogą robić i o dwunastej piętnaście ruszamy.
A zaraz powiem o tym, co mogą, a czego nie mogą, ale jedno pytanie właśnie na Instagramie było, czy, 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 czy dostanie, właśnie ile tej kawy dostanie, no bo to całe dwieście pięćdziesiąt gram może do tej dwunastej po prostu <laughs> zużyć i wypić, prawda?
Tak.
Wy dajecie właśnie, ile dajecie?
A my dajemy podczas rundy osiemnaście gram.
No.
Dostaję w słoiczku odmierzone osiemnaście gram i tym to parzy w zasadzie.
Okej.
No właśnie, w zeszłym roku przyglądałem się zawodom, Paweł w nich startował, ja miałem przyjemność je sędziować i
No. Sędziować. I to nie pomogło, żebym przeszedł do <laughs> dalszej rundy.
Akurat.
no tak.
Trzeba było jakoś tak oznaczyć czarkę. <laughs>
A bo ja chyba nie sędziowałem twojej kawy, bo były dwa zestawy sędziów, że tak powiem, i ale co chcę powiedzieć, to to, że rzuciło mi się w oczy, że te zawody, przynajmniej rok temu, były takimi zawodami nie tylko Aeropressa, ale też Komendante, <laughs> mam wrażenie, tak przynajmniej nieoficjalnie, nieoficjalnie tak wyszło, że mam wrażenie, że chyba wszyscy mielili kawę młynkami Komendante z jakiegoś powodu.
Nie, nie, nie sędziowałeś w tej zestawie.
Komandante. No i dlaczego tak? To przecież można zmielić na wszystkim, prawda?
Można zmielić na czym się chce. My jakby zapewniamy Mm, zapewniamy sprzęt podczas zawodów, gdzie na każdym jakby stanowisku będzie aeropress do dyspozycji, będzie waga, będzie czajnik i będzie młynek komendanta, bo komendant jest jednym ze sponsorów tego wydarzenia.
Mhm.
No ale jeżeli ktoś przyjdzie ze własnym sprzętem i z jakimkolwiek innym e, młynkiem, nawet i kejem może sobie tam postawić po prostu i tyle.
Okej, okay, no z Ikejem, czyli takim dużym i ciężkim młynkiem.
Dokładnie.
Trzeba jakiegoś tragarza ze sobą zabrać.
No.
No dobra, czyli jest to dwunasta. A może właśnie, zanim jeszcze powiem o zawodnikach, no to o sędziach. Macie już listę sędziów?
Mamy. E, będą jakby dwa składy sędziowskie. E, jeden skład będzie na sobotę, drugi będzie na niedzielę.
W sobotę eliminacje regionalne.
W sobotę eliminację. E, tak, i w sobotnim eliminacją będzie jakby przewodzić w sędziowaniu Marta Niwińska. Będzie naszym głównym sędzią, który też zrobi kalibrację.
Z Coffee Support, Marta.
Dokładnie. A w niedzielę będzie Krzysiek Blinkiewicz.
Z Autumn Coffee.
Tak.
I wracamy do zawodów. Zawodnicy w trójkach parzą kawę. I jeden z nich przechodzi do kolejnej tury.
Tak. Dokładnie.
I w ten sposób w kilka godzin trafiamy do półfinału, a później do finału.
Do finału. No i startuję w sobotę, będzie od trójka i wylosujemy pierwsze, znaczy wylosujemy. Sędziowie wybiorą pierwsze, drugie i trzecie miejsce, a później wylosujemy dziką kartę. No a w niedzielę wybierzemy mistrza Polski w Aeropressie.
Ciekawe, czy ktoś z tych, co, którzy tak świeżo wystartowali w, w sobotę na takim, na fali poniesieni, yy, wygra ta osoba zawody, czy ktoś, kto miał więcej czasu na przygotowanie.
Dokładnie.
No to ciekawe.
Nie no, mi się wydaje, że tak poprzeczka jest podniesiona, no bo trzeba było najpierw wygrać tę eliminację.
Tak.
Wcześniej było tak, że tam ktoś przyjechał pierwszy raz, wiesz, miał styczność i nagle
Nagle boom.
Nie, tak, tak, nie, o tym mówię, że ciekaw jestem, czy to wygra ktoś ze starych eliminacji w cudzysłowie, z poprzednich terminów, czy ktoś, ktoś, kto dzień wcześniej startował i przeszedł w eliminacjach warszawskich.
zachodził. Mhm. Czy, mhm.
No ciekawe. To tak, wiesz, jak ze sportem, że pytanie, czy lepiej wystartować w eliminacjach i później mieć czas na treningi, czy lepiej na świeżości polecieć.
Zobaczymy. No właśnie.
No zobaczymy. Jakie są nagrody?
E, nagrody to, jeżeli chodzi o eliminację, e, no to jakby teraz jest inaczej, no bo każdy dostaje, e, każdy jakby zwycięzca eliminacji dostaje też Aeropressa od głównych, od Aeropressa po prostu złotego, srebrnego i brązowego. No i też e, nagrody jakby od nas. Mamy to, przygotowane specjalne torby z kawą, ze skarpetami od nas i od sponsorów. A w finale oczywiście dostaje młynek komendanty ze specjalnym grawerem, tak jak było w zeszłym roku też mistrza Polski w Aeropressie. I co? Znowu złoty Aeropress, tylko już taki też mistrza Polski. I e, fajne mamy nagrody, bo będziemy mieć czarki e, też mm, jakieś kubeczki. No, super, mamy, mamy taką pulę, no ale to się okaże już podczas e, samych zawodów.
I udział w Mistrzostwach Świata?
Dokładnie. No i wyjazd do Vancouver.
Mm. No oj, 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 Vancouver.
No, to jest fajniejsze niż w zeszłym roku, bo w zeszłym roku było takie online, a w tym można sobie pojechać.
No właśnie, w zeszłym roku to było trochę bieda dla startujących, no bo trzeba było wysłać swój przepis i liczyć na to, że ktoś, kto go będzie przygotowywał, zrobi go tak samo, jak my byśmy chcieli.
No, dokładnie.
No a teraz Vancouver. No a jeżeli chodzi o kibicowanie, no bo tutaj rozmawiamy o zawodnikach, ktoś, kto tego słucha, już w tym roku nie wystartuje w żadnych eliminacjach i tym bardziej w finałach, natomiast na pewno będzie mógł kibicować.
Mhm.
I powiedzmy, jak to jest z tym kibicowaniem?
Tak. To w sobotę my zapraszamy no, wszystkich dosłownie, więc każdy, kto startuje i ma ochotę przyjść ze swoim znajomym, przyjaciółką, kolegą, siostrą, babcią, to zapraszamy, a jakby ktoś chciał po prostu przyjść, zobaczyć, jak wyglądają takie zawody, to też, bo oprócz samych zawodów mamy dużo jakby atrakcji wokół będzie.
Mm.
Będą wykłady, będą warsztaty, będzie znowu brewbar, na którym będą się zmieniać palarnie. Będzie nasz stand Cophi Solution z naszymi rzeczami. Będzie też stand Coffee Deska, który też jest jednym z, um, ze sponsorów tegorocznych mistrzostw. Oni zabiorą ze sobą hard tanka, e, zabiorą też kawki w cold brew i będą parzyć e, herbatę, też na zimno, więc też będzie fajnie. Więc serdecznie zapraszam, żeby przyjść, pogadać ze wszystkimi, zobaczyć, e, co jest ciekawego w kawie słychać. I będzie dużo fajnych rzeczy.
Możesz zdradzić, co to za warsztaty, wykłady?
Fajna rzecz będzie w sobotę się działa taka mm, dosyć zamknięta, bo od dziewiątej do trzynastej zamykamy salę wykładową dla ograniczonej ilości osób, która się zapisze i będą warsztaty z Krzyśkiem Blinkiewiczem na temat e, takie Introduction to Coffee Skills, po których e, będzie można sobie otrzymać certyfikat. Można się będzie e, zapisać na egzamin i po, i po zdaniu tego egzaminu będzie można dostać certyfikat specjalny, więc jeżeli ktoś ma ochotę e, zrobić sobie coś takiego dodatkowego i się czegoś tak dowiedzieć i jeszcze dostać certyfikat, to zapraszam.
S K. Mhm. No, ten certyfikat pewnie będzie płatny, nie? Jak to w tych S K certyfikatach.
Tak, płatne.
Ja, ja mam jeden, też robiłem u Krzyśka, bardzo fajne warsztaty.
Dokładnie. O, no. I to jest o tyle fajne, bo e, coś takiego kosztuje, jak rozmawiałam z Krzyśkiem, chyba czterysta, około czterysta złotych. U nas jest to za dziewięćdziesiąt dziewięć, taki zapis i, e, no, no i fajna możliwość, żeby się...
Introduction to Coffee Skills, tak?
Tak, dokładnie.
Czyli takie wprowadzenie do wiedzy o kawie.
O kawie.
Fajnie.
Wszystko od początku. Już ruszyły zapisy, więc jak ktoś ma ochotę.
A gdzie się można zapisać? Hmm?
E, ogólnie polecam bardzo sprawdzenie Instagrama aeropresspoland, bo tam się jakby wszystkie informacje a propos Aeropressa pojawiają się tam jako pierwsze i też tam pojawia się informacja o e, tych warsztatach z Krzyśkiem i e, na naszego maila e, przyjmujemy zapisy na aeropresspoland małpa gmail kropka com.
Ile osób może brać udział?
Com. E, około dwudziestu.
Super, super okazja. Także jeśli słuchacie, jeszcze jest kilka dni, to zapisujcie się.
Tak. To zapraszamy bardzo serdecznie.
A finały? Finały też można kibicować?
Tak, tylko że finały jakby otwieramy drzwi od J C C od dwunastej dopiero i też znowu będziemy mieć warsztaty, znowu będzie brewbar też otwarty, więc będzie fajnie.
Mhm.
I też o tyle fajnie będzie, bo jeżeli by, jak nie będzie, jak będzie jakaś przerwa warsztatowa, to tam na górze na pięterku w J C C zrobimy sobie taką strefę a la relaksu, więc jak ktoś będzie przebodźcowany, to będzie mógł sobie usiąść na poduszce, położyć się i, i pochillować sobie trochę.
Albo pójść po sąsiedzku na kraftowe piwo, żeby zrese- trochę zresetować się kofeinowo.
Dokładnie, gwint. Zresetować.
Kto przyjedzie do Warszawy, to jest to centrum Warszawy, ulica.
To jest Chmielna dziewięć A, więc tym...
Okej, tam trochę na tyłach Chmielnej, między kamienicami łatwo, łatwo znaleźć, tylko w odpowiednią bramę trzeba wejść.
Mhm. Dokładnie. I fajnie są też rzeczy w okolicy, więc jest, jest co robić w razie czego.
Okej, jeżeli macie pomysł na to, żeby ostatni, to jest ostatni weekend wakacji spędzić w Warszawie, to dobra okazja.
Tak. Zdecydowanie.
Okej. Takie dwa pytania były, pamiętam, z naszego Instagrama.
Mhm.
Pierwsze już odpowiedzieliśmy, bo chodziło o to, ile kawy dostaje zawodnik i osiemnaście gram.
Tak, osiemnaście.
A drugie, mam telefon dalej.
Tam coś było o bypassie.
Tak. Czy tylko tą metodą, tak? Czy...
Czy tylko tą metodą można parzyć? Można parzyć jaką się chce. Tylko e, ogólne, znaczy główne zasady są takie, że trzeba wykorzystać każdą część aeropressa, czyli tłok, tunel, e, sitko. Nie można używać na przykład follow-up e, prismu tej końcówki. E, to to trzeba użyć, dostaje się te osiemnaście gram kawy, trzeba z-, z-, zaparzyć minimum sto pięćdziesiąt mililitrów naparu i co? No i zmieścić się z czasu.
Ale można więcej, żeby sobie spróbować. Ale powiedzmy jeszcze o bypassie.
Dokładnie, można więcej.
Bypass to jest taka metoda robienia aeropre- aeropressu popularna, zwłaszcza wcześniej, kiedy nie było limitów, jeżeli chodzi o ilość kawy, które się używa.
Mhm.
I niektórzy używali po trzydzieści czterdzieści gramów.
No właśnie.
Robili taki koncentrat i później go rozcieńczali, aż im zaczęli, próbując, i aż im smakował.
Mhm. Mhm.
No ale zostało to moim zdaniem słusznie mm, wy, no, nie wiem, zakazane, no nazwijmy to wprost, zostało to zakazane, dlatego że się wydaje, że to jest też taka mało ekonomiczna i mało mm, sensowna metoda, zwłaszcza do użycia w domu, no bo trzeba zużyć po prostu strasznie dużo kawy.
Dokładnie. Mhm.
Więc mamy teraz rozsądne osiemnaście gramów. Można oczywiście zrobić z mniejszej ilości, to też powiedzmy, to osiemnaście gramów to nie jest Wszystko to trzeba zużyć, tyle się dostaje, można użyć mniej.
Też.
A taki idealny zwycięzca to, to jest tak, że przed nim myślisz, są jakieś mm, oczekiwania dalej?
No tak, żeby wygrał światowe. <laughs> Najlepiej. Ale nie no, żartuję oczywiście.
No jak nie wygra, to musi oddać za bilet do Kanady.
Dokładnie.
Strasznie dużo pewnie pracy, co? Przy zorganizowaniu takiego eventu.
I jest dużo pracy, ale jest dużo fajnej zabawy, więc to też jest fajne, bo to się tak odbija od tego, więc to jest super.
No. A możesz, możesz opowiedzieć słuchaczom, nam, kim ty w ogóle jesteś w tej firmie? No bo ja cię widuję głównie na jakichś eventach, ale na co dzień jesteś takim, taką ogarniaczką?
Tak.
Jesteś też baristką? Na co dzień stoisz w którejś z kawiarni za barem, za ekspresem można cię spotkać?
Na pewno umiesz, bo przypadkiem robiliśmy zdjęcie, przyszedł pan i nawet się nie zorientował.
Umiem.
<laughs>
No coś tam umiem podobno. Ale nie no, zaczynałam od bycia baristką w Cophi e, i co? No teraz już coraz rzadziej jestem za barem. E, jak potrzeba, no to oczywiście wpadnę, ale ogólnie zajmuję się e, teraz social mediami naszymi, naszym sklepem internetowym cophi kropka p l. E, ogarniam całe Coffee, bo mamy też jakby taką drugą markę ze skarpetkami, to ja to robię. Mm, co no?
Coffee, że fit jak stopy, tak?
E, tak, tylko już inaczej pisane Cophi, C O P H I E D. Mm. No to to tak. I co? No i wyjeżdżam na wszystkie jakieś eventy e, kawowe, festiwale, to ja to ogarniam, żeby nas jakby zebrać do kupy wszystkich, e, zaopatrzyć dobrze, wysłać w dane miejsce i dobrze się bawić tam.
A powiedz, bo wy, jak rozmawialiśmy rok temu z Łukaszem, no to były też, pojawiały się sytuacje, rozmowy o waszym piecu, o tym, że właśnie będziecie palić kawę. Jaki jest teraz status waszego palenia?
Teraz status naszego palenia jest taki, że e, wszystkie jakby single e, kawy, stuprocentowe arabiki palimy w Warszawie sami. E, już e, głównie pali na Uri Wolner, no, czyli mój szef. I teraz e, Gerard pali e, razem z nim. No i to się zmieniło od zeszłego roku. Mam nadzieję, że jeżeli w przyszłym się spotkamy, to e, już będę mogła jakby powiedzieć więcej, że palimy jeszcze więcej, już też kawę pod blendy nasze, więc tak już na większą skalę.
Mhm. No tak, bo zaczynaliście i pewnie macie wciąż ten piec, mniejszy piec, który tam sześćset gramów w stanie naraz wypalić.
Tak, dokładnie.
No tak, to byłoby szaleństwem palić kawę do bazowego espresso, bo Uri musiałby stać i spać przy piecu całą dobę.
Do espresso. Tak. Dokładnie.
Pamiętam, że rok temu rozmawialiśmy o tym, że nie wiem jak to nazwać, nabyliście prawa do organizowania na przykład Aeropressa w Polsce, no to już tam dwa lata.
Mhm.
I co, fajnie jest?
Fajnie jest. Mi się z roku na rok coraz bardziej podoba.
W dwa tysiące dwudziestym no, tego nie było, no bo wiadomo. W zeszłym roku zaczęliśmy, to było super. Ja się bardzo cieszyłam po tym, jak to wszystko się udało, jaki był odzew od ludzi. I cieszę się, że w tym roku udało nam się zre- zrealizować te eliminacje regionalne, bo to było już takie nasze mini marzenie w zeszłym roku, jak zaczynaliśmy i, i fajnie, że się udało teraz. I mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie dwa razy więcej miejsc, więc regionalnych.
Regionalnych, tak? Eliminacji. Mhm.
Więc jeżeli ktoś by chciał, jakaś kawiarnia, ktokolwiek by miał ochotę u siebie jakby przyjąć ludzi i zorganizować sobie takie zawody, no to my zapraszamy do kontaktu bardzo.
A kto będzie palił kawę na finały?
Uri. My palimy.
Na finały będzie wasza kawa. No i git.
To co, dziękujemy. Czyli co, widzimy się w weekend, dwa dni kibicowania. Każdy, kto jest zainteresowany, może już w sobotę być na eliminacjach jako kibic, ale też uczestniczyć w tych atrakcjach, o jakich mówiliśmy.
Tak. Dokładnie. I dwudziestego ósmego tak samo zapraszamy, tylko zapraszamy już od dwunastej. Też do kibicowania i do uczestniczenia w wykładach, do, uczestnicz- do spróbowania kawek na brubarze. Będą fajne, do sprawdzenia wszystkiego, do pogadania, bo to też jest fajna okazja, żeby się spotkać z różnymi osobami, które też siedzą w kawie i mają podobne zainteresowania do nas samych.
A kiedy będzie można wypić kawę mistrzowską? Dopiero po zawodach pewnie, prawda?
Tak.
Będzie u was na Brubarze?
Będzie u nas, tylko że po, jakby w czasie finału.
Mm, fajnie.
Zobaczymy, no, jak to się rozłoży.
Ja to zawsze lubię się takiej kawy z zawodów napić. Jakoś czuję wtedy się taki ekskluzywnie wyróżniony.
A my co, pewnie nagramy odcinek z, z finalistami.
No właśnie, dowiemy się, jakie są najnowsze trendy w parzeniu aeropressów, czyli przepisy na sezon dwa tysiące dwudziesty drugi, to jak ten, jak w modzie, nie? Ale to fajnie byłoby też dowiedzieć się i gdzieś może zapisać u nas na, na stronie podcastowej też przepisy zwycięskie, przepisy z eliminacji, co? Może tak spróbujemy to jakoś ogarnąć sprytnie, żebyśmy się dowiedzieli od każdego zwycięzcy. Ciekaw jestem na przykład, jak się, jak się parzy w Bieszczadach zwycięską kawę.
W razie czego są podpięte te przepisy u nas na Instagramie na aeropresspoland.
O, no to mamy już
Są
A, tak,
rzecz.
wszystkie.
rzeczywiście tam jest lista tam na tym formularzu. No to tam, my na ten link mamy na naszej stronie przy opisie, także każdy, kto chce, to znajdzie. A my zapytamy mistrzów właśnie, w jaki sposób będą promować ten tytuł. No, nawet mając, wiesz, taki srebrny albo brązowy, no przecież można świecić, nie?
Dokładnie. To nadal.
Na mieście.
Zdecydowanie.
Świecić na mieście srebrem, no pewnie można. Chociaż złotem się zawsze lepiej świeci.
Będziemy trzymać kciuki. Dziękujemy.
Dzięki.